Kupiliśmy te same, co Ania kupiła i 3 sadzonki są potrzebne i myślimy, jak to przewieźć je do Anglii. 10 zł jedna sadzonka wyszła. To jest ta Supertunia Vista Jazzberry. I w te doniczki będziemy je przykrywać na wierzch. I takie przywiozę, zobaczę. Okay, rozpakujemy walizkę i przemyciłam kwiatki. Zobaczcie, jednak przetrzymała się, zaraz je podlewam.
It's on mounted.
I to jest ta Supertunia Vista Jazzberry.
Mommy, it's all mounted on my finger.
Także wygląda ok, że przemyciliśmy ją. Zaraz podlewam ją, żeby odżyła.
I think, Mommy.
Ok, dzisiaj jest 12 maja, jak widzicie tutaj 12 maja. I będziemy sadzić naszą supertunię w koszyku wiszącym. Mamy tutaj ta ziemię do wszystkiego, wszelakiego użytku. I mamy tutaj właśnie koszyczek, w którym będę ich wsadzać. Ten koszyczek wygląda tak, 12 inchów ma rozmiarowo. Niestety nie udało mi się kupić takiego, który ma plastikowego, żeby był plastikowy i miał wkładkę, podstawek tutaj przyczepioną, bo w Polsce taki można kupić, tutaj nie. A oszukałam się w kilku sklepach. Oczywiście ma tutaj łańcuszek. Te koszyki były tak po 8 zł. I ten koszyk idzie z przodu domu. On ma, tak jak mówię, ten łańcuszek tutaj i będzie sobie wisiał z przodu domu. Tam jest bardzo duże słońce. Właśnie taka supertunia powinna być na słońcu. Tutaj wypełniłam nasz koszyk, ale nie aż tak dużo, bo jeszcze pójdzie ziemia stąd. Zanim je będziemy sadzić, musimy oczywiście je dobrze podlać. Także dobrze zlałam je wodą. Ta supertunia ma taki ciemniejszy kolor różowy. Ona nie jest taka jaśniutka, tylko ma właśnie ciemniejszy kolor. Przed wsadzaniem jakiekolwiek krzewa, kwiatka musicie je bardzo dobrze podlać, zlać wodą. I dopiero wtedy możemy ją wsadzić. I jak już zasadzimy ją, musimy ją też dobrze podlać. Miesiąc w miesiąc będę pokazać Wam, jak będzie się rozwijała ta supertunia. Ten rodzaj, bo jest masę gatunków, ale ten mi poleciła moja siostra, bo przepięknie u niej kwitła. Jak widzicie, jest naprawdę piękna. To są 3 sadzonki małe. To jest Supertunia Vista Jazzberry i ona się dopiero po prostu się dopiero ją wsadza teraz, na początku maja w Polsce i tu w Anglii. W tej Anglii tutaj jej akurat tego gatunku nie dostanę. Sprowadziłam sobie ją z Polski. I z przodu domu mam strasznie dużo słońca i będę Wam pokazywać po prostu miesiąc w miesiąc, jak kwitnie mi, bo odcinki takie robię właśnie, filmiki na każdy miesiąc w ogródku, co kupiłam nowego i pokażę Wam właśnie, jak sobie radzi to i inne kwiaty, które mam w ogrodzie w Anglii. Także będziemy je sadzić tutaj I jak już ją zasadzę, pokażę Wam później. Także to jest pierwszy odcinek z serii, jak ją sadzimy. Będziemy oczywiście ją nawozić specjalnym nawozem, który zaraz Wam pokażę, który jest najlepszy i tylko i wyłącznie się tym nawozem ją nawozi regularnie. Jeżeli ją wsadzę teraz, to moja siostra poleciła mi, żeby po prostu nie nawozić jej, dać jej tydzień, żeby się, bo taki szok troszkę przeżyje, że zostanie przesadzona z tej doniczki tutaj. Będzie przesadzona tutaj do kosza i one będą trzy tutaj siedziały, więc troszeczkę szoku przeżyje, więc damy jej tydzień czasu, żeby się oswoiła w koszyku, a po tygodniu dopiero zacznę ją nawozić. Jak zobaczy, że nic jej nie jest i się ładnie przyjęła. Więc zobaczymy się za tydzień. Zaraz ją wsadzę tutaj do koszyka, zobaczycie, jak będzie wyglądać. Jeszcze chciałam zaznaczyć, że z koszy zawsze polecam takie, co są płaskie, że można je postawić jak te, postawić je na ziemię płasko, bo te są teraz takie też trójkątne jakby i o ich nie postawi się na ziemi. Jak chce się podlać na przykład, to ciężko podlać, jeżeli one wiszą i zawsze stawia się je na ziemi. Dużo łatwiej jest, już z doświadczenia Wam mogę powiedzieć, niepraktyczne są te trójkątne, tylko takie właśnie, co można postawić na ziemi, podlać elegancko i z powrotem zawiesić. Jak się nawet trawę kosi czy cokolwiek, także te są dużo, dużo praktyczniejsze. Także polecam te. Wsadzimy ją. Najlepiej sadzić taką supertunię albo jakiekolwiek krzewy rano. Ja nie miałam czasu, to musiałam je wsadzić teraz, ale zdecydowanie rano się sadzi takie coś. Sadzicie jakiekolwiek rośliny właśnie w tych koszach zwisających, zawsze ziemia musi być tutaj troszkę wyżej dookoła, a tutaj niżej, dołek jakby. Tutaj wsadzacie wasze roślinki oczywiście i wtedy jak podlewacie je, to one, jakby było wszystko równomiernie wysoko, za wysoko, to ta woda by wam ściekała jeszcze. A jeżeli zrobić taki dołek, troszeczkę spadek, oczywiście musicie sobie wasze roślinki zasadzić, to ta woda spływa wam do rośliny od razu bezpośrednio do korzenia. Dlatego tak musicie sadzić, że tak ziemia musi być troszeczkę u góry i tutaj spływała do środka. W tamtym roku zamówiłam w Anglii tą i zobaczcie, ona jest z tej samej firmy co ta, ona jest ten PV i ta też jest z PV, zobaczcie, ta sama firma je rozpowszechnia. Ta kupiona w Anglii, miałam w tamtym roku, jak chcecie możecie zobaczyć sobie na filmiku. Miałam właśnie tą supertunię, ale ona była beznadziejna, naprawdę nic nie wyhodowałam z niej. Nie była za dobra, nie była za mocna i za bardzo się nie rozkrzywiła. Także nie polecam tej, a tą muszę sprawdzić. Pokażę Wam już gotowo, jak będzie w koszyku. Tak wygląda koszyczek zasadzony. I tutaj ma ten łańcuszek. Zostawiłam sobie tutaj metkę, żebym wiedziała. To jest ta Supertunia Vista Jazzberry. I tak ona wygląda.
Teraz ją dobrze podleję i po prostu ją wystawię tam przed dom. Tam, tak jak mówię, jest dużo słońca i będę ją obserwować przez tydzień czasu, a potem zacznie się dobre nawożenie, ale podlewać trzeba będzie każdego dnia. Trochę ziemi mi się nakruszyło, ale to nic. Nic to nie przeszkadza. Także mam takie piękne, takie troszkę ciemniejsze, ciemno-różowe kwiatki. Są bardzo ładne. Moja siostra mówiła właśnie, że ona nie lubi takich jasnych, lubi bardziej troszeczkę ciemniejsze i one są ciemniejsze. Tak wygląda początkująca, jak ją tylko wsadziłam. Tak jak mówię, tutaj są 3 sadzonki w jednym i będziemy obserwować ją tydzień z tydzień, jaka będzie różnica, jak będzie rosła. Więc zobaczymy się za tydzień, pokażę Wam, gdzie ją zawieszę z przodu domu. I mam dwa koszyki pelargonii, tak właśnie ją sadziłam w tamtym roku. Tutaj było sadzonek 3 w jednym i tu 3 w jednym, czyli cała taka ładna koszyk zwisający. I to jest właśnie ta 3 za 10 funtów, czyli 10 funtów, 10 funtów. Trzeba je co roku kupywać, ale z głowy jest i naprawdę u mnie się sprawdzają. Na przykład moja siostra narzeka, ja uwielbiam pelargonię w koszykach wiszących. Z tyłu domu będę sadzić sobie tutaj jedną powieszę, a drugie z tej strony. Tutaj jest trochę więcej cienia na tym, ale też będzie ok. Także mam dwie piękne kosze po prostu za 10 funt jeden. Ile wydałam? Tak naprawdę 10 na kwiaty i 8, bo musiałam kupić nowy właśnie kosz. Ten jest stary, ten jest nowy, ale na kilka lat na pewno będziecie mieli taki koszyk. Także jestem zadowolona. Trochę żałuję, bo kupiłam.
Okej, najlepszy.
Najlepszy nawóz, właśnie ten planton jest czerwony. Musi być on czerwony planton SK tutaj pisze na różowo. I on jest nawóz do surfinii i innych petunii kaskadowych. Kaskadowe to te, co piękne tworzą takie prześliczne właśnie w koszach. Zwisają i są przepiękne, duże. Najlepiej je sadzić po 3 i tylko i wyłącznie tym nawozem trzeba je nawozić. Ten nawóz, powiem Wam, jak się rozrabia i jak się nawozi. W zależności od wielkości roślin rozpuścić 1 lub 2 pełne łyżeczki nawozu w 10 litrów wody. Czyli 1 gram nawozu na 1 litrę wody. Co ja będę robić, bo nie mam dużo, mam tylko jeden koszyk z nimi. Będę rozpuszczać pół łyżeczki w 5 litrach wody i będę po prostu podlewać sobie w sobotę i w niedzielę. Po trochę, żeby się nie zniszczyło mi nawóz, bo ten nawóz musiałam sprowadzać z Polski, dlatego tutaj nie kupię go, dlatego muszę robić to z głową.
Wy, jeżeli macie kwiaty takie właśnie, dużo macie ich, to możecie po prostu rozrobić sobie zawsze w soboty podlewać, powiedzmy, i rozrobić jedną łyżeczkę na 10 litrów wody i po prostu sobie podlewać wasze wszystkie kwiatki za jednym zamachem. Ja to będę robić sobota i niedziela. Także tak to wygląda. Najlepszy nawóz, jaki możecie kupić właśnie do surfinii i innych petunii kaskadowych. Nawóz z tej samej firmy Planton, tylko że K, czyli do pelargonii i roślin wiszących. Też może być do roślin wiszących, ale ten zdecydowanie jest do supertunii specjalnie, tylko i wyłącznie do supertunii. Także ten jest tylko do supertunii, będę używać go, a ten do pelargonii. Mam tych pelargonii kilka, jak widzieliście, i to jest właśnie dostosowany specjalny nawóz do pelargonii. I będę właśnie tego stosować. Tak, stosowanie jest takie same jak to. W takich samych dawkach się stosuje. Tak wyglądają moje właśnie pelargonie zawieszone. Jak widzicie, fajnie tutaj prezentują się. I łatwe są po prostu do podlewania i dbania. Także dwie mam takie.